Niech się nagrywa, trzeba całą tą.
Narzędzie przestępstwa.
Daj, bo to kurwa jeszcze nie trafisz.
Kurde, nie trafię.
Daj to. Daj to, daj to, daj.
Dla ciebie wylejemy.
My wyciągamy, Rafał oblewa.
Ja nagrywam.
A potem ja uciekam.
Nagroda Pulitzera gwarantowana.
Nie, to może kurwa.
Morderca.
Kurwa ludzie.
Grzechu, chodź na chwilę.
Nie chcę mi się.
Chodź.
Nie dam rady, nie chcę mi się.
Chodź.
Nie, boli mnie kurwa.
Chodź, Grzechu, kurde.
Nie, wypierdalać.
Wyciągnijcie go.
Chodź, kurde.
Wypierdalać, kurwa. Wypierdalać! Ej, bo namiot się rozpierdoli.
No to chodź.
No bo chuj się trzymasz.
Chodź po dobroci. No chodź, chcę mi coś ci powiedzieć.
Nie chcę mi się.
No chodź.
Nie chcę mi się. Ała, kurwa. Ja pierdolę. Dobra, wstaję, ja.
No to wstań.
No to puść.
Wstawaj, masz 10 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery.
Spierdolił, no.
Uciekł? O, ty kurwa. Bo cię zaraz słyszymy.
Nie chce mi się, ej.
Grzechu, chodź, no chodź na chwilę. No chodź.
No.
No chodź, Grzechu.
No dobra, nie już nie
No chodź, nie bój się.
Nie boję się, ale mi się kurwa nie chce, ty jakaś stara.
Masz kurwa ten syf sprzątnąć, co rozjebałeś.
No chodź, Grzechu.
O kurwa, co ja robię?
No to właśnie, wstawaj najpierw.
Kurwa, co rozjebałeś?
No.
No chuj nawet nie wkurwiaj.
Chodź na chwilę. Bój się ten, o longera ojciec.
Rusz tą dupę, bo ci zajebie normalnie.
No longera ojciec się tam.
No kurwa, masz zjebał ty tak czy inaczej jeszcze.
Nie wiem, nie pamiętam.
No, wychodzi książę.
To szybko, bo już tam już, kurde, mamy eksmisję.
Chyba wam?
O kurwa!
Witamy na Mazurach.
Odjebało ci?
Tak z deka, to za to pół godziny sprzątania po tobie. Ode mnie. Przynajmniej się obudziłeś.
Nie, kurwa, się nie obudziłem.
Się obudziłeś.
Mam sakarę w mordzie.
<laughs> Po drugie wiadro lecieć.
Ale chcesz mi dlać tego do ryja?
Przynajmniej nie na mordzie.
Mordzie ma sokarę, ale na...
Ej, Grzechu, jak jesteś głodny, to cię możemy do łazienki zaprowadzić.
To co, nad jezioro idziemy, tak?
Nie.
Jezioro przyszło do ciebie.
No teraz to już chyba ci jezioro nie jest potrzebne.